Jeśli chodzi o pozawojskową pomoc dla Ukrainy dzisiaj, to Zachód powinien tworzyć wszelkiego rodzaju powiązania na poziomie kulturalnym, politycznym, a przede wszystkim gospodarczym pomiędzy Europą, Zachodem ogólnie pojętym, a Ukrainą. Wszelkiego rodzaju coś, co się określa dzisiaj takim modnym słowem w Europie, connectivity, w zakresie energetyki, powiązań biznesowych, handlu itd., itd. Dlatego tego typu decyzje, jak decyzja Philip Morris o włączeniu Ukrainy do tego samego regionu, w którym jest Polska i kraje bałtyckie, jest decyzją bardzo pozytywną, bardzo to popieramy i wszystkie inne korporacje, które dalej jeszcze mają Ukrainę w jakimś obszarze wspólnym z Rosją, powinny podążyć śladem Philip Morris i również przenieść Ukrainę do regionów europejskich. Biznes tworzy takie trwałe więzi gospodarcze, trwałe łańcuchy dostaw. Myślę, że dla relacji polsko-ukraińskich to najwięcej, szczególnie w latach 90. na początku, zrobił drobny handel. Ludzie się zaczęli poznawać coraz bardziej i tak dalej, i tak dalej. Ale ten duży biznes też generuje różnego rodzaju powiązania i one stają się coraz silniejsze. My prowadzimy takie Centrum Biznesu dla Ukrainy, gdzie staramy się łączyć polskie i ukraińskie przedsiębiorstwa i do handlu, i do wspólnych inwestycji, i do różnych działań. I widać, że ten walec się coraz bardziej rozpędza i ten międzynarodowy biznes też na przykładzie tutaj Philip Morris widać, że też to jakby rozumie. Ukraina po ponad 300 latach w sposób czynny wypowiedziała ugodę perejesławską i stara się, chce zostać częścią naszej cywilizacji, cywilizacji zachodniej i wydaje mi się, że tego nie da się w żadnej mierze już Rosjanom powstrzymać. W sposób trwały odejdzie z ruskiego mira, znajdzie się jakby po naszej stronie. Ludzie mentalnie tam już, jak ktokolwiek zna Ukraińców, czy jeździ na Ukrainę, czy ci ludzie, którzy przyjeżdżają do Polski, widzi, po której stronie oni się znajdują, swoją kulturą, myśleniem i tak dalej, i tak dalej. No i teraz czas na odspawywanie resztek tego przynależności do tego ruskiego mira i tego typu decyzje biznesowe jak Philip Morris, no to też taki znak czasu. Firma Philip Morris po prostu zdecydowała się przyłączyć Ukrainę do regionu, w którym znajdują się kraje bałtyckie i Polska. Wcześniej ona była w tym samym regionie, co jest Rosja, w tym samym regionie biznesowym. I ta zmiana teraz nie tylko jest jakby i politycznie, i gospodarczo, i kulturowo pozytywna, ale również we wszelkich innych obszarach. No, Ukraina z Rosją już dzisiaj za wiele wspólnego nie ma. Na wschodzie Ukrainy jeszcze część ludzi mówi po rosyjsku, ale gwałtownie stara się to zmienić. Więc to jest po prostu też idzie i za głosem rozsądku, ale też za głosem biznesu i to jest słuszne. Jest za wcześnie, żeby podsumować obroty handlowe Polski z Ukrainą, ale z takich pobieżnych obserwacji wygląda, że one wzrosły dość w znacznym stopniu. Widać, że ten handel polsko-ukraiński się zazębia. Też w Polsce otworzyło się ponad 17 tysięcy przedsiębiorstw ukraińskich różnych. To są firmy informatyczne, budowlane, z tego beauty sektor. Także jest to też znaczące wzmocnienie dla polskiej gospodarki, ale jeszcze danych za cały okres tego roku nie ma, natomiast z pobieżnych danych widać, że te obroty handlowe wzrosły. Jeśli chodzi o obustronne korzyści dla Ukrainy i dla firmy Philip Morris czy innych firm, które zmieniają regiony, no to oprócz tych emocjonalnych takich i takich, no, takiej zwykłej przyzwoitości, którą biznes w znacznej mierze się wykazuje, rezygnując czy z biznesu w Rosji, czy z prowadzenia tam jakichś handlu i tak dalej, i tak dalej, no to z całą pewnością jest to taka ewidentna korzyść w postaci też, że granicą dzisiaj pomiędzy Rosją a Ukrainą jest front tak naprawdę i ten handel tam, no to kontrabanda jest możliwa, a normalny biznes nie. Więc tutaj też te firmy zyskują to, że mogą normalnie ten rynek zaopatrywać, normalnie handlować. Na Ukrainie zaczęła się pierwsza chyba na poważnie od 90 roku, przynajmniej takie mam wrażenie, walka z korupcją, co też powinno temu biznesowi zachodniemu pozwolić lepiej funkcjonować, bo tym razem chyba to już jest na poważnie.